Apap Noc. Na ból. Przed snem.
Sponsorem programu kolejowego PKP jest Polsat Smoze.
Sponsorem programu jest telewizja TV Box HD.
Kochani, zaczyna się.
Sponsorem programu jest właściciel marki składywęgla.pl.
Sponsorem programu jest Spółdzielnia Mleczarska w Gostyniu, producent super mleka ze zwiększoną zawartością wapnia i witamin A i D.
Sponsorem programu jest właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl.
Wyobraź sobie, że niby
Sponsorem programu jest ASMR Marta w Niemczech. Najlepsze polskie asmry wraz wyzwalaczach oraz na sen. ASMR Marta w Niemczech. Lubimy to słuchać.
Nadal nie wszystko. To, co jeszcze u nich i teraz jest.
Na film zaprasza RMF FM. Najlepsza muzyka.
Sponsorem programu jest operator nowej sieci komórkowej A2 Mobile.
Sponsorem programu jest Muzyczna Jazda. Największe hity muzyczne dla podróżujących samochodami w głąb świata.
Do wspólnego oglądania życzy sponsor Tajny Hans Asmr. Relaks, sen, medytacja.
Na film zaprasza Radio Z. Radio Z. Siła muzyki.
Flixbus.
O jak miło, miło, miło się zrobiło, biło, biło, kiedy poda.
Chcesz, zabiorę cię tam, gdzie sny przychodzą za dnia.
Egzorcysta za niecałe 300.
Godziny korków.
Wypiję z marakui drink Verbea. Walker jest w kranie, zasilam miasto jak Enea. Rolex nie kłamie, Porsche nie.